Dzień dobry, dziecinko. Można do prezesa?
Dzień dobry. A jak nazwisko?
Winnicki.
A dzień dobry pan, tak, chwileczkę. To może ja... Tak, ja zaraz sama. Przepraszam bardzo. Pan prezes prosi.
Witam kochanego prezesa.
Och, prawdziwy to zaszczyt dla mnie.
Dajcie spokój, nie przesadzajcie. Cześć.
Dzień dobry.
Nie.
Może byśmy...
Może tak. Prezesie,
Tak, słucham.
jak tam to nasze budownictwo? Kręci się jakoś?
Ano, rozwija się pomyślnie.
Kochany, ale poślizgi są.
No, poślizgi oczywiście się zdarzają.
Niestety się zdarzają.
Tak.
Słuchajcie, postarajcie się jakoś do cholery, no przecież ludzie czekają. Dajcie spokój.
No, rozumiem.
Teraz tak, prezesie.
No, no.
Kochany, ja mam kłopot.
Może mógłbym w czymś pomóc.
Owszem, mam kłopot. Tak, to, krótko mówiąc, żona ma kochanka, no.
O, to straszne.
Nie, to nie jest takie straszne, tylko wiecie. Ja po prostu nie mogę na to patrzeć. Ja jestem człowiek za wrażliwy. Mnie to wzrusza po prostu. Ja nie mogę patrzeć, jak się kobieta męczy. Bo przeżywa drugą młodość, to się zdarza. Nie mogę się skupić ani w pracy, ani w domu, no nigdzie. Tak mam, o. Wziąłem walizkę, wyszedłem z domu. Gdzie teraz mieszkać? Pod mostem?
No, dlaczego zaraz pod mostem?
No mam tę chałupkę na Mazurach, mam ten szałas w Bieszczadach. A co, będę 250 kilometrów jeździł do pracy?
No, nonsens oczywiście.
Chłopie, ja nie potrzebuję dużo. Co ja muszę w pałacu mieszkać? 3-4 pokoje, góra.
No to ciężka sprawa.
No ciężka jest, ja wiem. W ogóle macie ciężką pracę.
Oj tak.
I szczerze mówiąc, ja wam się trochę dziwię. Człowiek zasłużony, co wy chcecie do końca życia na tym stołku siedzieć? Wystarczy jedno słowo.
O nie, nie. Żeby znowu zaczęli gadać, że kogoś wygryzłem, wolę już pchać ten swój wózek, chociaż tyle zdrowia mnie kosztuje.
O zdrowie trzeba dbać, kochany. Nie ma żartów. Dlaczego ciągle w tych murach i w tych papierach?
No.
A wziąć samochód. Trochę w plener. Zrelaksować się, dotlenić, oddychać. Czym jeździcie?
A taka tam Skoda stara. Co to jest?
Mirafiori.
O, dziękuję. Dziękuję, ale widzę, że to będzie znowuż kość niezgody. Bo ja, wiecie, to lubię jazdę z wygodami, ale moje dziecko marzy o sportowym wózku. A powinien się psia kość wziąć do nauki. 20 parę lat, a matura za pasem.
Jak mu na imię?
Antek. O, dziękuję.
No. I o reszcie rodziny nie mówimy, co?
No tak, powiedziałem, że sprawa jest ciężka, ale przecież nie beznadziejna. Mam nawet coś dla was w sam raz, takie nie za duże, nie za małe, ale jest problem. Mieszkanie, o którym mówię, na to mieszkanie uparł się pewien facet, który ma chody w telewizji. No, przychodzi tu codziennie z redaktorem, z kamerą, no i wiecie, wywierają nacisk.
Jak się nazywa ten redaktor?
A ja nie znam, bo taki rudy.
Mały i gruby.
Nie, wysoki i tego, i chudy.
Znam, biorę go na siebie, nie ma sprawy.
No jeśli tak, to każę już wypisać przydział.